Siemanko, tu Kebson. Dziś nowość na kanale, bo po raz pierwszy będę testował szaszłyki, więc będzie na szybko. Wczoraj nagrałem vloga po dłuższej przerwie, zatem będzie też coś dla fanów dłuższych pogadanek. Będąc w Lublinie napisałem posta na fejsie, że zjadłbym sobie szaszłyka i okazało się, że niedaleko mojego drugiego hostelu znajduje się legendarny lokal o nazwie Szaszłyki Zdrojowa, bo właśnie na ulicy Zdrojo, Zdrojowej się on, na ten, on ten lokal znajduje, więc z tych rekomendacji postanowiłem skorzystać. Lokal ma średnią cztery osiem, na którą składa się dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem opinii. Mowa tutaj oczywiście o mapach Google'a, więc spoko średnia. I jak ja byłem, to też sporo ludzi w środku, to daje pewien obraz, że jest to miejsce uczęszczane i lubiane po prostu. Za całość, czyli szaszłyk, chleb i ogórki zapłaciłem dwadzieścia cztery osiemdziesiąt dziewięć, a z tego co widzę po fotce z lokalu, to szaszłyk jest na gramy. sto gramów kosztuje siedem osiemdziesiąt, ogórek kosztuje złotówkę za sztukę, chleb siedemdziesiąt gramów złoty dwadzieścia, ja zapłaciłem właśnie złoty dwadzieścia, to można sobie obliczyć, ile gramów szaszłyka wieprzowego znajduje się na mojej tacce. Dzisiaj takie zadanie domowe dla was, możecie sobie obliczyć. Wchodzę, za ladą znajduje się grill i ja nie wiedząc co sobie zamówić, poprosiłem po prostu o taki sam zestaw jak pan przede mną, bo mówię, no spoko, wygląda w miarę i jak na pierwszy rzut oka to może wydawać się, że nie ma tego za dużo, a na tej tacce właśnie to ja coś niecoś przekąsiłem, tak od siebie mogę powiedzieć, że na obiad to może dla dorosłego chłopa trochę mało, ale było to treściwe, ja nie byłem jakoś tam y, aż tak bardzo głodny, no to mówię, że podjadłem, ja podjadłem i ze smakiem wieprzowinkę, boczuś, y, proszę ja ciebie i cebulę. Jest to taki wariant, chyba tylko, tylko taki wariant, w sensie y, chyba jest tylko, y, ale to właśnie jest najlepsze w prostocie, minimalizmie, minimalizmie tkwi sekret dobrego dania i nic więcej w szaszłyku nie było mi w ten czas potrzeba. To wrzuciwszy fotkę na Facebooka też pojawiły się potem komentarze, że wygląda trochę biednie, a wy co sądzicie, możecie napisać w komentarzu tutaj na YouTubie. Zjedlibyście takiego szaszłyka? Dajcie znać w, pod filmem. Tak jak mówię, dziś na szybko, bo co tu więcej gadać. Zapraszam na moje social media w przypiętym komentarzu, bo jest na fejsie nas już ponad czterdzieści osiem tysięcy kobiet i chłopów. No co tam chłopie, wbijaj na fejsa i Instagrama, bo tam trochę też więcej teraz wrzucam. Pozdro.